Przez taką praktykę uczymy nasz umysł po to, żeby widzieć te dobre rzeczy, te pozytywne, żeby je zauważać.
Ciężko to wszystko zweryfikować, bo trzeba by cały swój czas poświęcić na sprawdzanie tych wszystkich informacji, wiadomości. I nie zamkniemy się w jakimś tam swoim tylko świecie i w swoim własnym przekonaniu, ale inne osoby mogą nam pozwolić doświadczyć tej obecnej sytuacji głębiej, szerzej.
W związku z tym, co aktualnie się dzieje, postanowiliśmy nagrać odcinek, w którym dzielimy się naszymi różnymi sposobami, naszymi em, rytuałami, które praktycznie codziennie stosujemy, a które pomagają nam zachować spokój, jakiś taki zdrowy rozsądek i optymizm w całej tej sytuacji.
Tak, pomagają zachować większy spokój, harmonię, balans, ponieważ w obecnej sytuacji jest no, dużo trudniej zachować taką mm, czystość, higienę umysłu, tak żeby on nas wspierał. Więc postanowiliśmy wybrać takie mm, najważniejsze i rzeczy, które naszym zdaniem nam służą, żeby czuć się po prostu dobrze i nadal po prostu cieszyć się życiem i realizować cele, które są dla nas ważne.
Najważniejsze,
I opowiemy między innymi o ćwiczeniach fizycznych, o diecie, o medytacjach, które uważamy, że są istotne, czy o generalnie spojrzeniu na obecną sytuację, które myślę, że może pomóc nieco mm, jakby w pewien sposób się lekko z tego, od tego zdystansować, żeby zachować taki świeży umysł i takie świeże spojrzenie na, na tą sytuację.
tak, podpowiemy Wam także wskazówki, co robić, a czego lepiej nie robić w obecnej sytuacji, e, więc zapraszamy do tego odcinka.
Oglądajcie. To pierwszą rzeczą, która jest istotna w zachowaniu spokojnego, harmonijnego umysłu w tych czasach, przynajmniej dla nas, jest ograniczenie przyjmowania wiadomości, newsów, które są w jednoznaczny sposób negatywne, które mają tak naprawdę zbudować w nas strach i no, spowodować, żebyśmy chcieli czytać więcej tych treści, żeby być na bieżąco, co tu się zaraz wydarzy, ile tu osób jest zarażonych i tak dalej, i tak dalej.
Tak naprawdę niewiele to wnosi do naszego życia, um, poza tak naprawdę kolejnymi informacjami, które nakręcają nasz umysł.
Tak, bombardujemy wtedy naszą podświadomość tymi różnymi obrazkami, oczywiście najgorszymi. I pytanie, czy na pewno chcemy to wybierać, tym bardziej też, że te newsy są niekoniecznie prawdziwe.
Często są też nieprawdziwe, niezweryfikowane. E, tak, więc jeżeli ograniczymy tego typu takie typowe newsy z portali internetowych, no to w zamian za to możemy mm, wchodzić, czytać artykuły, które mm, są inspirujące, które są budujące, tak?
Na przykład jest portal Dobre Wiadomości, strona, link na pewno znajdziecie poniżej. I tam oczywiście także poruszają temat koronawirusa, jednak pokazują te bardziej takie pozytywne rzeczy, pozytywne aspekty, kiedy to na głównych portalach niestety mamy najgorsze wiadomości, a tutaj mamy coś jednak pozytywnego, coś, co nas inspiruje, coś, co może nam dodać energii, jakoś tak bardziej nas nastroić w bardziej pozytywny sposób.
Jeżeli mamy jakieś osoby, które mm, nas inspirują, to e, kojarzą nam się z, jakby z czymś dobrym, tak? To pewnie też się wypowiadają w, tym, w temacie e, bieżącej epidemii i być może mają bardziej pozytywne przemyślenia. E, My osobiście mamy osoby, które nas inspirują. Są to często jacyś nauczyciele duchowi, czy ze świata rozwoju osoby. I często te, te perspektywy ich są dla nas inspirujące i budujące. I wtedy my tak naprawdę możemy, bierzemy to do siebie i przekazujemy gdzieś tam dalej do osób, z którymi my mamy kontakt.
Mhm.
No i dla nas to są na przykład osoby, które zajmują się duchowością, czyli na przykład może być Eckhart Tolle, czy no my mamy takich angielskich nauczycieli jak Bentinho Massaro, czy Rupert Spira, czy
Mhm. Tak, aczkolwiek my też e, znajdziecie tłumaczenia na pewno bardziej popularne, jak Eckhart Tolle. Z polskich bardzo polecamy Nitię, która robi także darmowe satsangi teraz, e, darmowe takie medytacje w czasach e, właśnie tej epidemii. E, I także my udostępniamy na naszym Facebooku, na naszym Instagramie także pozytywne cytaty, różne pozytywne informacje, po to, żeby jednak zachować bardziej pozytywny nastrój.
tak, no to jest istotne, ponieważ to, co jakby wkładamy do naszego umysłu, to później w nas, chcąc, nie chcąc, żyje. No i tego doświadczamy w ciągu dnia.
Jeżeli chodzi o drugi punkt, to właśnie to, co dajemy, to, co udostępniamy, żeby właśnie, żebyśmy bardziej o to zadbali, żebyśmy bardziej pomyśleli, jaki mamy ogromny wpływ na przykład na naszych znajomych, na naszą rodzinę, czy nawet znajomych na Facebooku. Jeżeli coś będziemy podawać dalej jakieś informacje, udostępniać jakieś posty, jakieś materiały różne, to zadbajmy o to, pomyślmy, co to wywoła w tej drugiej osobie. Czy to jest komunikat, który na pewno chcemy udostępnić, czy ten komunikat na przykład jakoś podniesie na duchu, doda jej trochę optymizmu, jakiejś wiary, czy to jest komunikat, że już po prostu jest strasznie, najgorzej i już właściwie wszyscy umierają. Więc zadbajmy o to, żeby ten komunikat był taki, jaki my byśmy chcieli dostawać, czyli myślę, że zdecydowanie bardziej pozytywny.
Tak, ponieważ to, co przekazujemy, to czym się dzielimy, też jakby w pewien sposób kreujemy tą rzeczywistość, w której my żyjemy, tak? Czyli jeżeli zastraszymy naszych znajomych, to oni będą w strachu i to de facto będą nam to oddawać w postaci też kolejnych ich przemyśleń, ich postów. A więc to też do nas wróci w jakiś sposób, więc um, z tego powodu jest to też istotne, żeby mieć świadomość, jaki wpływ będzie miała ta informacja, którą my przekazujemy dalej, ponieważ zarażamy siebie nawzajem też informacjami, podejściem do życia, podejściem do danej sytuacji, do, do, do danego tematu, więc gdzieś tam warto mieć to z tyłu głowy, żeby mm, zastanowić się, co to spowoduje, tak?
Mhm.
I czy chcemy, czy, czy my chcemy tego doświadczać więcej po prostu.
I czy, czy chcemy to podawać? Mhm, tak, bo to, co dajemy, to tego po prostu będzie w świecie więcej.
Kolejną rzeczą jest to, że prawdopodobnie jeżeli śledzicie mm, portale czy znajomych na Facebooku, no portale może niekoniecznie, ale jeżeli macie znajomych, które, którzy mają może inne poglądy lub podobne, ale jednak się obracają trosz, troszkę w innym otoczeniu, to często pojawiają się różne teorie na temat bieżącej sytuacji. E, czy to był wirus stworzony przez e, ludzi, czy, czy nie, czy ta pandemia jest prawdziwa, czy, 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 czy wymyślona, czy faktycznie ludzie umierają na tego wirusa, czy nie, jak dużo ludzi umiera, na ile to, co słyszymy w wiadomościach, jest prawdziwe, na ile nie.
Czy związana z pięć G na przykład. Mhm.
A więc po sobie wiem, że tak naprawdę Ciężko to wszystko zweryfikować, bo trzeba by cały swój czas poświęcić na sprawdzanie tych wszystkich informacji, wiadomości, a tak naprawdę pewnie i tak często byśmy nie doszli do, do faktów, ponieważ po prostu nie mamy, nie jesteśmy w danym miejscu, żeby to w stu procentach zweryfikować każdą informację, więc możemy coś przyjąć na wiarę, a niekoniecznie wtedy damy wiarę czemuś, co jest prawdziwe. Więc um, ostatecznie sprowadza się do tego, że nie warto um, poświęcać um, całej swojej energii albo nawet części swojej energii. No, tak naprawdę warto ograniczyć do minimum um, zajmowania się tymi różnymi teoriami. Warto jest gdzieś, gdzieś mieć świadomość, że różne istnieją i że niekoniecznie jest jedna właściwa teoria, którą na przykład słyszymy w telewizji, że są też inne. Um, warto je gdzieś, gdzieś tam wziąć pod uwagę, ale moim zdaniem warto na tym zaprzestać i nie starać się ustalić, że to jest ta jedyna właściwa teoria, ponieważ tak naprawdę nie wiemy. Jeżeli damy sobie możliwość, żeby powiedzieć, nie wiem właściwie jaka teoria jest w stu procentach prawdziwa, to możemy się zająć tym, na co realnie mamy wpływ w naszym życiu i jakie realnie zadania, cele możemy sobie postawić na bieżący moment.
Mhm. Tak, chodzi o to, aby bardziej efektywniej wykorzystać ten czas, który mamy, który dostaliśmy, zobaczyć, jaka sytuacja dzieje się teraz, co w takim razie możemy zrobić, żeby być w jak najlepszej sytuacji. Być może powinniśmy się teraz czegoś pouczyć. Jest teraz masa darmowych kursów online. Można także przeczytać różne książki, pouczyć się na przykład angielskiego. Może było coś, co chci-, planowaliśmy się pouczyć, ale nigdy nie mieliśmy czasu, a co teraz będzie dla nas bardziej korzystne. Albo chociażby zadbać bardziej o swoje ciało, poćwiczyć jogę czy pomedytować. E, można zrobić naprawdę bardzo dużo rzeczy i wykorzystać ten czas naprawdę w bardzo taki wspierający dla nas sposób. Kolejną rzeczą, którą jak najbardziej polecamy, jest oczywiście medytacja. Właściwie praktycznie cały nasz blog i różne tutaj filmiki, które wrzucamy, to wrzucamy już o tym i to tak naprawdę od dawna. I to rzeczywiście jest bardzo skuteczny sposób na zachowanie spokoju, na to, na, żeby się nauczyć, jak w ogóle działa nasz umysł i po to, żeby oczyścić ten nasz umysł z różnych takich zapętlonych myśli, różnych niesłużących nam myśli, różnych pętli, a także z różnych negatywnych emocji możemy oczyścić swoje ciało po to, żeby odnaleźć, y, w tym czasie odrobinę więcej spokoju, harmonii, zastanowić, co jest bardziej wa- co teraz jest dla nas ważne, Jak teraz chcemy spędzić ten czas?
Mm, tak, medytacja pomaga w pewien sposób um, się wyciszyć, um, uzyskać dostęp do naszych takich e, głębszych e, wartości, do naszego takiego te, tego, co tam w głębi nas. Dzięki medytacji możemy nieco bardziej osiąść i uziemić się i mieć dostęp do tego, co, co dla nas jest na, naprawdę ważne i co spowoduje, że nasz czas wykorzystamy lepiej w ciągu dnia.
Uziemić się. Mhm.
Więc warto dzień zacząć od e, medytacji, no to już w zależności jak długiej od, od każdego z nas, ale ile byśmy czasu na to nie przeznaczyli, zawsze to będzie z pożytkiem na pewno dla naszego, dla naszego umysłu, dla naszego dnia i wykorzystamy ten dzień na pewno w lepszy sposób.
Mhm.
Kolejną aktywnością, którą stosujemy nadal, są sesje oddechowe, czyli praktykujemy codziennie na przykład metodę Wima Hofa, czy też inne praktyki oddechowe, które gdzieś tam nam się przewinęły w trakcie naszego interesowania się tym tematem. Staram się też na bieżąco dzielić się tym na naszym kanale, więc
Tak, jak, jak pewnie zauważyliście, ostatnio tych sesji oddechowych wrzucamy więcej, robimy różne takie animacje, wrzuciliśmy między innymi sesję oddechową na sen, jak się uspokoić, jak się zrelaksować i to są naprawdę super techniki, e, mogą być naprawdę bardzo skuteczne, jeżeli ktoś ma problem w ogóle z jakimś takim uspokojeniem myśli, to kontakt z oddechem, oddychanie w rytm muzyki, tutaj macie animację, dźwięk, więc jest na czym się skupić, na czym zawiesić oko i ucho, więc to na pewno pomaga i może być naprawdę super nawet takim wstępem do późniejszej praktyki medytacji.
tak, tym bardziej, że oddech jest takim elementem naszego organizmu, na który mamy świadomy wpływ, a poprzez wpływ na, na oddech mamy pośredni wpływ na nasze samopoczucie, na, na rytm naszego ciała. Więc jest to bardzo skuteczny sposób, żeby pracować ze, ze swoim stanem emocjonalnym, ze swoim stanem umysłu i generalnie samopoczuciem, więc warto z tego skorzystać.
Tak, tym bardziej, że zarówno medytacja, jak i sesje oddechowe wpływają bardzo pozytywnie na nasz układ odpornościowy, o czym opowiemy więcej w następnym filmiku.
Kolejną rzeczą, którą codziennie stosujemy, jest praktyka wdzięczności. Stosujemy ją właściwie zawsze razem, mówimy sobie, wymieniamy te rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, ponieważ to przez, te, przez taką praktykę uczymy nasz umysł po to, żeby widzieć te dobre rzeczy, te pozytywne, żeby je zauważać. Bo pomimo tego, że teraz jest epidemia, dużo rzeczy się zmieniło w naszym życiu, to bardzo dużo rzeczy jednak pozy- pozytywnych nam się też przydarza i warto także na to zwrócić uwagę, a nie skupiać się tylko na tych negatywach, ale doceniać, jak teraz dużo rzeczy także pozytywnych nas spotyka i po prostu za to być wdzięcznym. I to powoduje, że jesteśmy bardziej szczęśliwi i coraz więcej tych rzeczy zauważamy i coraz tych więcej rzeczy jakby nam się wydarza. Chociaż trudno powiedzieć, czy nam się więcej ich wydarza, my po prostu ich więcej widzimy i, i, i to jest super.
Tym po prostu żyjemy, tak? Czyli jeżeli mamy na przykład co zjeść, to już jest powód, za który możemy być wdzięczni, czy jeżeli jest nam ciepło, mamy schronienie, nie musimy spać na dworze, to już też jest powód do wdzięczności, czy jeżeli jest ktoś z nami bliski, to też jest powód do wdzięczności.
Mhm. Że świeci słońce.
Jeżeli jesteśmy zdrowi, to też jest powód do wdzięczności. Tak, tak naprawdę, jeżeli zaczniemy jakby skupiać się na tym, tych, tych aspektach, które są dla nas ważne i które, których doświadczamy, to nagle się okaże, że naprawdę jest tego dużo. I wcale nie jest tak, że wszystko jest źle, wszystko jest tragicznie, wszystko jest straszne. Chociaż jeżeli włączymy telewizor czy jakiś portal, to wtedy może się wydawać, że są same straszne rzeczy, a wcale to nie jest prawda.
Mhm.
Kolejną rzeczą jest um, praktykowanie też takiego empatycznego, życzliwego podejścia do innych osób. Każdy z nas ma trochę inne doświadczenia, inne spojrzenie na tą sytuację, która jest obecnie, generalnie na życie, na świat. I każdy ma z nas inne przekonania religijne, czy gospodarcze, ekonomiczne, polityczne. I warto gdzieś postarać się zrozumieć taką osobę, dlaczego ona ma takie podejście. Prawdopodobnie doświadczyła czegoś innego niż my, dlatego ma inne podejście do, do, do danego tematu. Um, więc um, taka chęć zrozumienia danej osoby też nam pomoże jakby spojrzeć na tą sytuację, która się teraz wydarza w szerszy sposób, tak? Czyli nie zamkniemy się w jakimś tam swoim tylko świecie i w swoim własnym przekonaniu, ale inne osoby mogą nam pozwolić doświadczyć tej obecnej sytuacji bardziej, bardziej, głębiej, szerzej, więc jest to też coś pozytywnego.
Szczególnie ważny teraz w tej sytuacji jest także ruch. Po to, żeby się poruszać, żeby dobrze się czuć w naszym ciele, żeby poruszyć różne zastoje energii. E, można ćwiczyć w domu jak najbardziej. My codziennie praktykujemy jogę w domu już na chyba od y, kilku lat <laughs> nawet, więc spokojnie się da. E, ćwiczymy z naszymi ulubionymi kanałami na YouTubie, to jest Yoga z Cassandrą i Boho Beautiful, linki także e, znajdziecie poniżej.
Są to kanały po angielsku, ale no do jogi nie trzeba jakoś pewnie angielskiego bardzo dobrze znać, bo te wszystkie pozy są pokazywane na bieżąco. A jeżeli potrzebujecie po polsku, to na pewno też po polsku są jakieś materiały, więc na pewno są nauczyciele, których można znaleźć.
Tak, mamy także takie różne treningi, bardziej rozbudowujące mięśnie, bardziej siłowe, które także praktykujemy w domu.
No na przykład polecamy trening izometryczny i myślę, że też można znaleźć takie e, ćwiczenia na, na YouTubie i jest to taki trening niewy, niewymagający jakiegoś sprzętu, a można się bardzo szybko zmęczyć, pracując tylko z własnym ciałem, bez, bez dodatkowych jakiegoś wyposażenia.
Bardzo ważne jest także, no bardzo ważne jest, żeby wyjść, żeby się przewietrzyć, zaczerpnąć słońca. Teraz jest wiosna, więc po prostu jest pięknie. Nawet jeżeli nie można chodzić do parków czy do lasów, możemy przejść się, zrobić jakiś taki spacer po osiedlu, yy, po to, żeby się trochę i rozruszać, i trochę dotlenić, i żeby zaczerpnąć trochę słońca. To też nastraja na pewno optymistycznie, samo to, że jest słońce i że na nie wychodzimy.
Tak, tak. Tak, tak, tak. I, i zobaczyć jakieś drzewa, zieleń, czy tą przyrodę.
Mhm. Posłuchać śpiewu ptaków.
Ponieważ drzewa czy, czy trawa nie myślą o koronawirusie i im to nie przeszkadza, więc możemy tam znaleźć troszkę więcej spokoju niż w naszym umyśle.
Zdecydowanie.
Ostatnią rzeczą, o, o której chcemy powiedzieć w tym nagraniu, jest dieta. Jest to coś bardzo istotnego, moim zdaniem, myślę, że Eli także, co ma wpływ na nasze samopoczucie w naszym ciele, w naszym umyśle. Więc tak, my, tak naprawdę dla nas wiele się nie zmieniło, ponieważ odżywiamy się bardzo podobnie. Jemy głównie rzeczy mało przetworzone lub w ogóle. Ostatnio to praktycznie jemy raw, czyli tak, zwa, tak zwane jedzenie surowe, czyli praktycznie nic nie gotujemy oprócz kaszy właściwie.
Prawie raw. Mhm. Surowe.
No i stosujemy też posty tak zwane krót, krótkoterminowe, to chyba się po polsku nazywa intermittent fasting.
Przerywane.
No i mamy tak zwane okienka żywieniowe. Ja praktycznie jem od mniej więcej od siódmej trzydzieści rano do jedenastej rano zazwyczaj i oczywiście to tam ewoluowało, jakby to nie, nie, nie od razu wskoczyłem na, na, na takie okienko, ale to można sobie regulować. W każdym razie polega to na tym, że ograniczamy czas, w którym jemy, dzięki czemu nasz organizm ma więcej czasu na przetrawienie pokarmu, który już gdzieś tam zalega w naszych jelitach, co bardzo pozytywnie skutkuje na nasze samopoczucie i pozwala czuć się lżej i mamy po prostu nawet więcej energii, chociaż wydawałoby się, że powinno być mniej, skoro mniej jemy, ale niekoniecznie jest tak, jedz dużo, będziesz silny.
Mhm. Mhm.
Czasami działa to wręcz odwrotnie.
Nie, nie, nie. Te przerwy są cudowne dla organizmu, super działają. Organizm ma czas, żeby zrobić porządki, żeby posprzątać, strawić różne resztki. I my naprawdę nie jesteśmy głodni. Ja kończę jeść o dwunastej i naprawdę jaka jest oszczędność dużo czasu, nie trzeba się zastanawiać, co zrobić do jedzenia. I mamy więcej czasu także na, no, na inne rzeczy, na które chcemy przeznaczyć nasz czas i energię.
To są już wszystkie rzeczy, o których chcieliśmy Wam opowiedzieć w tym filmiku. Na pewno jest więcej sposobów, ale to są sposoby, które u nas się dobrze sprawdzają. Stosowaliśmy je tak naprawdę przed obecną sytuacją, stosujemy je teraz i napra- naprawdę tak, dla nas działają.
Działają niezależnie od okoliczności. <laughs>
I mamy nadzieję, że przynajmniej jeden lub kilka sposobów wykorzystacie, w jakiś sposób Was zainspirują, a być może też się przydadzą waszym znajomym. Jeżeli tak, to, to bardzo będziemy wdzięczni, jeżeli po, polecicie to nagranie też innym osobom.
Te, tak, jeżeli też macie jakieś własne sposoby, których my tutaj nie podaliście, no to podzielcie się, jesteś, nie podaliśmy, to podzielcie się, bo oczywiście jesteśmy także ciekawi, jakie wy macie sposoby na zachowanie spokoju podczas tej całej sytuacji.
Nie podaliśmy.
I jeżeli uważacie, że ten film był, był wartościowy, to będziemy wdzięczni za polajkowanie i oczywiście za subskrypcję naszego kanału, na który tutaj, na którym będzie się tutaj dużo działo.
I, zagl-
<laughs>
I zaglądajcie na naszego Facebooka, ponieważ tam wrzucamy też um, dużo innych materiałów, jak różne posty, artykuły, um, czy wrzucamy też ostatnio storysy, gdzie um, opowiadamy o naszych codziennych um, jakichś um, pomysłach, jakichś czynnościach, które robimy, które myślę, że też mogą być dla Was inspirujące.
Dokładnie. No i życzymy Wam miłego dnia, spokojnego
Spokojnego czasu generalnie i zdrowia.
i <laughs> trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Hej!
Hej.